Rynek medycyny estetycznej rozwija się od ponad dwudziestu lat bardzo dynamicznie. W ostatnich kilku latach ten wzrost jest bardzo wyraźnie zauważalny, ale niestety w związku z tym coraz większa liczba pacjentów zgłasza się do nas jako do towarzystwa z powikłaniami, szczególnie powikłaniami, które, do których dochodzi w wyniku zabiegów wykonywanych przez osoby nieuprawnione. Przez bardzo długi czas uważano, że medycyna estetyczna jest taką trochę bardziej zaawansowaną formą kosmetologii. Otóż tak nie jest. To lekarz powinien dobrze zakwalifikować pacjenta, przeprowadzić odpowiedni wywiad. To lekarz posiada umiejętność leczenia ewentualnych powikłań. Te dwa środowiska lekarskie i kosmetologiczne powinny ze sobą współpracować, bo opieka, pielęgnacja skóry jest domeną kosmetologów i na pewno potrafią robić to doskonale. Natomiast koszyk zabiegów, które są, powinny być w rękach lekarzy, jest już określony i nie ulega wątpliwości, że wszystkie zabiegi iniekcyjne powinni wykonywać lekarze. Również ze względu na to, że te powikłania, o których mówiłam na początku, mogą pojawić się nie tylko po samym zabiegu, ale mogą pojawić się wiele lat po nim. Dobrze prowadzona dokumentacja medyczna, wiedza na temat preparatów, które były podawane, jakie są zarejestrowane w Polsce, które z nich są bezpieczne, no to jest niestety domena lekarzy. Dlatego zachęcam bardzo wszystkich pacjentów do tego, żeby korzystać z gabinetów lekarskich. Yy, oczywiście yy, korzystać również z oferty gabinetów kosmetologicznych, bo one się nie wykluczają, one powinny być yy, spójne. Ja reprezentuję Polskie Towarzystwo Medycyny Estetycznej i Anti-Aging. Jesteśmy towarzystwem naukowym i naszym celem statutowym jest edukacja lekarzy. Jako jedno z dwóch towarzystw uzyskaliśmy możliwość prowadzenia certyfikacji w ramach umiejętności medycyna estetyczno-naprawcza. I w ramach tej umiejętności już ponad siedemdziesięciu lekarzy zdobyło ten tytuł. To jest gwarancja jednak odpowiedzialności i bezpieczeństwa dla pacjentów. Natomiast współpraca z urzędami, takimi właśnie jak dzisiaj był reprezentowany przez pana dyrektora Szulca. Współpraca z takimi organizacjami jak Technomed, które zrzeszają dystrybutorów, producentów na rynku również medycyny estetycznej, niewątpliwie będzie skutkowała, tako, takie mam przekonanie, wzrostem bezpieczeństwa, bo to musi być wspólny dialog. Wspólny dialog po to, żeby wykluczyć te podmioty, które działają nieetycznie, które y, szukają drogi na skróty, a to wszystko zagraża bezpieczeństwu pacjenta.